5, 6.
Creeper tam nadal jest w wagoniku.
Mówiłeś, żeby nam za bardzo nie popsuł widoku, to mi się trochę nie udało tego dokonać. Jak tym razem się nie uda, to nie nazywam się Wojciech.
Zacznę jego nogi na tory.
Ty rzeczywiście dziwne.
Zostań tu. Halo?
Halo, halo, coś się zepsuło. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Creeper tam nadal jest w wagoniku.
Bo mu się podoba. Ja raz widziałem, jak dwa creepery weszły do łódki. Pewnie były na rano.
Ale dziwne. Tory nie dotykają ziemi o jeden piksel. Tak samo jak wagonik lewituje nad torami o jeden piksel. Ale Creeper dotyka tych torów i jest niżej od wagonika o jeden piksel. Dobrze, zobacz to.
Ciekawe.
Zacznę jego nogi na tory.
Ty rzeczywiście dziwne.
To co, mam ciebie zabić, czy zostaniesz tutaj? Nie, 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 nie. Oh. Wiesz, że Creeper właśnie wjedzie sobie wagonikiem? Fajne, ja sam zbudowałem. Jesteś okropny.
Czemu?
On siedzi sobie w wagoniku już od dobrych kilku dni. Podchodzę do niego, to obrażony. Halo?
Halo, halo. Dobra, no tak nie jest jeszcze w 100% gotowy, ale już tak raczej na 95% jest gotowy.
O. Może to zobaczmy ten grinder.
O.
Grinder? Grinder?
Raczej go nie przeoczysz, kurde, bo...
Okej, jestem tutaj.
Ogólnie to mówiłeś, żeby nam za bardzo nie popsuł widoku, to mi się trochę nie udało tego dokonać, bo trochę psuje widok.
No zobaczcie.
Bo cholera, widzisz, popełniłem podstawowy błąd, a mianowicie nie obejrzałem do końca filmiku na ten temat i nie wiedziałem, że to trzeba aż takie wysokie robić. Ale zrobiłem, jest. Wystarczy trochę ziemią obudować i będzie chyba ok.
Spokojnie, zrobię to. W ogóle udało mi się zenchantować moją siekierę i pokażę ci, jakie enchanty udało mi się zdobyć.
No nie wiem, widziałeś? Okej.
Bo na serio wybrałem tylko... Nie pamiętam już jaki enchant, tylko jeden i trafiły mi się dwa niesamowite. Dobra. Kloc.
No dobra, dawaj.
No Jezu, no tak, strasznie wielki. I potrzeba jeszcze troszeczkę ziemi, żeby go tam do końca zrobić.
O, proch strzelniczy zdobyłeś.
Co?
Proch strzelniczy. A gdzie jest wejście do tego, żeby zabijać mopki?
Na dole są drzwi. Tutaj też obok nich jestem ja, z przodu góry.
O.
Tam są.
Dobra, idę.
Chodź, sprawdzamy. Po drodze znalazłem spawner pająków tutaj i już go tam spenetrowałem.
O.
O, tutaj jest, jak widzisz. Znalazłem złotą zbroję dla konia.
Tutaj jest pająków.
Dobra, to wygląda tak.
O, szkielet. Ej, zobacz, jaką mam siekierkę, czekaj.
Dobra. O, szajse, creeper.
O nie! Czekaj, tutaj oświetlę. A, nie ma pochodni.
A, fuck, dobra. Co?
Pochodnie trzeba.
Pokaż, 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 no. Jesus, tak, mogę to zrobić. Ja mam. Czekaj, ja poświecam. Fuck, jeszcze tam zombie idzie. Tak mniej więcej wygląda rozgrywka w Doom Eternal, jakbyś się zastanawiał.
Dobra, to szybko oświetl. Czekaj.
Jezu, więcej zombiaków. Dobra, zabij go, zabij go, zabij go. Fuck. Zupełnie o tym zapomniałem, że trzeba oświetlić. No ale dobra, tam. Kurde. To dużo potworów. W ogóle nauczyłem się przybliżać w Optifine. Jak masz Optifine'a, trzeba nacisnąć C.
No C. No.
To czemu mi wtedy nie powiedziałeś? Ja nie wiedziałem.
Ja myślałem, że wiedziałeś.
O, wiedźma. Spieprzam do domu. Kamera jest taka dziwna wtedy, taka jakby filmowa.
I widziałeś, jak to jest wydajne?
Ponoć bardzo. Ale jeszcze nie jest nawet włączone.
No czemu?
Tam, bo tam na górze trzeba to wszystko zasypać ziemią, żeby słońce nie dochodziło i żeby się potwory nie paliły. I jeszcze trzeba włączyć wylewanie wody na samej górze. Jest taki włącznik. Arbor mi zaraz pierdzielnie. 3, 2, 1, go! Co ty robisz?
Zostań tu.
Dobra, okej. Okej, dobra, woda.
1 hour later.
O nie, ja nie mogę tam iść, tam są szkielety, fuck.
Wszystko działa już.
Bardzo dobrze. To muszę jakoś stąd wyjść. Dobra, jest tu ciemno.
Dobra, wszystko jest. Okej, teraz nie ma tego złego światła. I na górze też nie ma. Dobra, okej, jak tym razem się nie uda, to nie nazywam się Wojciech.
A jeżeli się nie uda?
No to mówię, nie nazywam się Wojciech.
Bezimienny. Może być bezimienny?
No, myślę, że to będę ja, jak się nie uda. Okej, to ja idę i nie wiem, co zrobię. Chyba nie wiem. Co można robić, jak już osiągnąłeś taki sukces?
Skoczysz.
O, już wiem. Wystarczy nazwać wszystko tabliczkami. O, tam już podszedłem do góry i słyszę szkielety. Dobra, fajnie.
Znaczy jeszcze nie widzę żadnych mobów. Póki co.
No to chwilę potrwa. Ogólnie to normalnie by była ekspiarka, ale my jesteśmy w Polsce, więc to jest doświadczeniarka, a nie jakaś amerykańska ekspiarka, okej? Umówmy się. I tyle już nie wiem, one się tam spawnują, czy nie bardzo?
Nie. Jeszcze ani jednego nie zauważyłem.
No dobra, no to pa.
Cześć.
Huh, you didn't expect the Spanish Inquisition here. And you know what's best, that people who don't speak English don't know what's going on.